Do polityki nie poszła dla kasy, ale dziwnym trafem oszczędności jej rosną. Do polityki też nie poszła dla stanowiska, ale dziwnym trafem sprzedała się za tekę ministerialną. Dzisiaj jest odpowiedzialna za nic i dokładnie tyle samo robi. Przedstawiam wam dzisiaj minister bez teki, ze stworzonym fikcyjnym stanowiskiem, Agnieszkę Ścigaj. Cześć, ja mam na imię Sebastian i dzisiaj na moim subiektywnym, politycznym vlogu opowiem Ci o kolejnej pisowskiej nominacji, no może nie pisowskiej, a kukizowskiej nominatce, która sprzedała się PiSowi za stanowiska, pieniądze i profity.
Ruch, żeby takie dane zdobyć.
To pozostaje pytanie, proszę się nie gniewać, po co pani została ministrem? No bo ja rozumiem, że pani zarzekała się, że nie dla pensji, że broń Boże nie chodzi o, o pani apanarze. My wiemy, ile pani zarabia. Sprawdziliśmy to.
Nie jest to tajemnica.
Nie, nie jest to tajemnica, ale tego też nigdzie nie ma. Myśmy to policzyli. dwadzieścia tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt dwa złote oraz sześćdziesiąt cztery grosze brutto. Tyle pani zarabia. No oczywiście nie liczę mm, uposażenia poselskiego, czyli diety poselskiej.
Agnieszka Ścigaj, która nie tylko zdradziła Kukiza, ale także zrobiła to wyłącznie dla kasy i apanaży, jako posłanka zarabiała około dziesięć tysięcy brutto. Ale już jako pani minister zarabia ponad dwadzieścia tysięcy miesięcznie. I nie chodzi mi o to, że nagle zarabia więcej. Chodzi mi bardziej o to, że tak samo jak Kukiz mówiła, że nigdy nikt jej nie kupi, a jak ją ktoś kupi, to można jej napluć w twarz. Nie będzie polityczną szmatą. No i co pani minister? Dzisiaj sprzedała się pani za limuzynę i dwadzieścia tysięcy. Jest pani tą polityczną szmatą? A więc przynajmniej moim zdaniem sprzedała się pani. Co więcej, dzięki takiej decyzji zagwarantowała ona sobie wysokie, bardzo wysokie miejsce na listach przy najbliższych wyborach. Gdyby dalej tkwiła przy Kukizie, prawdopodobnie byłaby gdzieś na szarym końcu, a tak może dostanie nawet dwójeczkę. Zobaczymy już niedługo.
Wiesz co? Skoro już tu jesteś, skoro dotarłeś już do tego momentu, to naciśnij ten mały guziczek, który tutaj jest chyba po prawej stronie, subskrybuj. Dzięki subskrypcji ja rozwijam kanał, a ty masz więcej ciekawego i wartościowego kontentu. Dzięki, wracamy do filmu. Na razie.
To był taki jej wybieg w przód. Nawet bym powiedział galop w przód. A co do programu dla Ukraińców, którym ma się zajmować, mówi ona właśnie o nim tak.
Wie pan, pierwszy raz w historii w ogóle rządów będzie może program, który będzie łączył wszystkie elementy. Będzie on po pierwsze nie tylko resorty, ale być może uzgodniony z sektorem pozarządowym, samorządowcami, czyli to, czego zawsze się domagają politycy, żeby przestać myśleć tylko i wyłącznie kategoriami.
Ale najważniejsze w tej jej wypowiedzi jest stwierdzenie może.
Może Polska będzie miała ten program. Faktycznie może będziemy mieli program, może będziemy robili to zgodnie z programem, ale prawda jest taka, że pani minister nic z tym nie zrobi, bo ona nawet nie wie, jak, co i dla kogo ma zrobić. No ale może chociaż poszła do polityki nie dla stanowisk i profitów, i apanaży. Mm-mm. Nie, nie, nie. Jeżeli ktoś zdradza swoją partię, dzięki której dwa razy wchodzi do Sejmu, to musi to zrobić z bardzo, ale to bardzo partykularnej pobudki. A partykularną pobudką dla pani Ścigaj była limuzyna, gabinet, asystenci, budżet na gajerki, na fryzjerki.
A teraz, mój kochany widzu, mała przerwa. Dotarłeś już do pięćdziesięciu procent całego tego materiału, a więc mam dla Ciebie niespodziankę. pięćdziesiąt procent rabatu na moją książkę sPiSek. Link do książki oraz rabatu znajdziesz w opisie filmu. Książka pokaże Ci dokładnie, co może się stać z Polską, kiedy ci nacjonaliści utrzymają się przy władzy. Dzięki.
I to wszystko dlatego, że PiSowi potrzeba było kolejnej małpki do naciskania guziczków w Sejmie. I ona taką małpką pisowską dzisiaj właśnie się stała. Ale dajmy jej jeszcze szansę. Jak się okazuje, pani minister ma bardzo jasny, wyznaczony cel. Zobaczcie
Ja mam...
A moją, moją pracą jest przygotowanie strategii włączenia społecznego i jej wdrażanie.
No i jak się dowiedzieć, jak, no i przez siedem minut rozmowy nie potrafiłem się dowiedzieć, co pani zrobiła, ale...
jak. Szkoda tylko, że znowu nie wie, jak go zrealizować. No ale może chociaż jako minister od niczego robi coś pożytecznego. Powinna zająć się integracją Ukraińców w Polsce, znaleźć dla nich mieszkania, skierować do, do pracy, dać szkoły.
Dlatego, że też pan mnie pytał, co zrobiłam. Choćby nawet to, że odbyłam wiele rozmów z politykami ukraińskimi i uzgodniliśmy pewną dywersyfikację, że ja
Dzięki temu zwykli Polacy mogliby na przykład pozbyć się Ukraińców ze swoich mieszkań, ze swoich domów. Mogliby spokojnie powiedzieć: słuchaj, twój czas u mnie już minął, tutaj pani minister zrobiła dla ciebie mieszkanie. Nie! Moi drodzy rodacy, którzy dalej trzymacie w domach Ukraińców, nic z tego. Pani minister, mimo że do tego została powołana, to do dziś nie zrobiła dosłownie nic w tym zakresie. Ale my, Polacy, z naszych podatków dalej ponad dwadzieścia koła miesięcznie jej płacimy. No i teraz dochodzimy do takiej mojej politycznej teorii spiskowej. Moja spiskowa polityczna teoria brzmi dzisiaj tak. Minister Ścigaj dostała nowo utworzone dla niej stanowisko tylko dlatego, żeby była tym jednym malutkim ogniwem, którego PiSowi brakowało w maszynce do głosowania.
Ale ze względu, że sama jest pracowita i chciała coś zmienić, to naprawdę postanowiła zrobić program, którego nigdy nie wdrożyła i nie wdroży. A dlaczego? A dlatego, że nastroje antyukraińskie, na których bardzo szybko Konfederacja buduje swoje poparcie, dały Jarkowi Kaczyńskiemu do myślenia. Jak ona będzie robiła coś dobrze dla Ukraińców, to Konfederacja będzie biła w PiS. Wtedy, wtedy PiS straci swój elektorat i kolejne procenty w wyborach pójdą w błoto. Dlatego my dzisiaj wszyscy płacimy pani minister ponad dwadzieścia tysięcy miesięcznie, ale ani Kaczyński, ani Morawiecki nie wymagają od pani minister Ścigaj za wielkiego działania. Oczywiście jak zawsze prześwietliłem jej oświadczenie majątkowe. Nudne jak flaki z olejem. Dokładnie tak samo jak i pani minister. Jest nudna. Jedyne co znalazłem to to, że pani minister ma kredyt we frankach szwajcarskich, z którym od kilkunastu lat nie może sobie poradzić. Pani minister, pani minister, służę pomocą. Mogę się pani pozbyć tego kredytu. Proszę pisać do mnie. A poza toksycznym kredytem, od kiedy została powołana na ministerialne stanowisko, przybyło jej kilkadziesiąt tysięcy oszczędności, spłaciła trochę kredytu, a poza tym ma tam jakąś małą nieruchomość i nic więcej. Flaki nudne z olejem. Niestety muszę się do tego przyznać. Dzisiaj przedstawiłem wam moim zdaniem jedną z najnudniejszych kobiet umoczonych w pisowskie bagno. Pani minister Agnieszka Ścigaj jest tak nudna, że nie ma za wiele o niej nawet w internecie. Ale jeżeli wy macie coś ciekawego na jej temat, piszcie w komentarzach, a może już niedługo zrobię malutki update o ciekawszej pani minister Ścigaj. Dzisiaj to już wszystko i zapraszam was już niedługo na kolejny odcinek. Na razie, cześć wam!